Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Cześć, ziomy! Witajcie w totalnej porażce podsumowaniu. Nadajemy na żywo z tropikalnych wybrzeży Hawajów. W tym sezonie podróżowaliśmy po całym świecie, a na sam koniec przybyliśmy do prawdziwego raju. I nie imprezuję tu w pojedynkę, o nie! Przywitajcie się z Lożą Gwiazd! Jeszcze tylko dwa odcinki dzielą nas od poznania zioma, który wygra milion dolarów, a finał zostanie rozegrany właśnie tutaj. Naszymi pierwszymi gośćmi są uczestnicy, którzy już wcześniej opuścili program. Powitajcie Owena, Courtney i Duncana.
Dlaczego zostałam zaproszona razem z Owenem i tym głupkiem?
Dzisiaj wszystko będzie na opak, Courtney.
Ale będę mogła zaśpiewać piosenkę, prawda? Pracuję nad nią od tygodni.
Zaraz, najpierw przywitam jeszcze jednego byłego uczestnika show. To królowa bólu we własnej osobie, Blainley!
Dlaczego ją tak urządziłeś, Jeff?
To nie ja! Chyba pamiętacie, jak Courtney i Blainley musiały wykonać skok wstydu nad Chinami? Z tego niepublikowanego dotychczas materiału dowiecie się, co się stało potem. I... BUM! W poprzednim odcinku podsumowania moja wspaniała współprowadząca Bridget opiekowała się rannym niedźwiedziem na Syberii. Miś czuje się już lepiej, na szczęście, ale władze lotniska nie pozwoliły Bridget opuścić kraju, bo miała tylko paszport Blainley. Potem Bridget utknęła na jakiejś małej, zapyziałej rosyjskiej łodzi rybackiej. Aż do teraz. Popatrzcie.
Jeff, tak się cieszę, że cię widzę!
Uważaj!
Słodziutki jest, co? Wow, wow!
O!
Przepraszam.
Nie martw się, kotku. Teraz, kiedy moja współprowadząca wróciła do programu, czuję się o niebo lepiej. Mm.
Nie, Bruno, niedobry miś, niedobry. O, stał się bardzo zazdrosny, od kiedy wyleczyłam mu łapę. Ale jest zupełnie niegroźny. Tak długo, jak nikt się do mnie nie zbliża.
Czy to znaczy, że nie będę mógł się nawet do ciebie przytulić?
Chyba nic się nie stanie, jeśli zrobimy łokciowego żółwika? Chyba po prostu jest głodny. Lepiej zajmijmy się programem.
W tym sezonie Loża Gwiazd będzie miała duży wpływ na to, kto wygra bańkę.
Świetnie, bo ja mam dużo do powiedzenia na ten temat. Bardzo dużo.
Cody musi wygrać finał, bo jest jedyną dobrą osobą, która została w grze.
Pod warunkiem, że oni pozostali w ogóle przeżyją. Przecież utknęli w Drumheller. Główną przyczyną śmierci jest tam utknięcie w Drumheller.
Czy są w stanie dotrzeć tu w jednym kawałku?
Spokojnie, skarbie. Ci goście są mocni. Na przykład Heather to karaluch totalnej porażki.
Nie chodziło ci o Ezekiela?
Heather to raczej porost totalnej porażki. One potrafią przeżyć wszystko.
Ach, chodzi o to, że jakoś na pewno uda im się tu dotrzeć. I będzie przy tym niezła zabawa, cokolwiek się zdarzy. No więc, jak myślicie, kto wygra ten sezon?
Komu pomożecie?
Komu pomożecie? Kto to będzie dziś? Czy to Heather, Alejandro, czy Cody może być?
To Heather, jak lód zimna, lecz bardzo ostro gram.
Jej tutaj nie znosi nikt już, kto by ją chronić chciał. Komu pomożecie? Kto to będzie dziś? Czy to Heather, Alejandro, czy Cody może być?
Riki tiki tiki ti, uwierzcie mi, wygrać może tylko Gaudi. W cieniu niczym król wolno sączy dziś jakiś drink. W stylu to hawajskim jest. Do domu weźcie cheddar, bo można uśmiać się. Psi dzień.
Hej, kto mu pozwolił śpiewać?
Nikt. Harold!
Riki tiki tak się robi, by program dzisiaj wygrał Cody. Rymy tutaj są i o to tu chodzi, tu chodzi.
Chłopak Gwen to złodziej!
Rikiti ha!
Duncan jest trupem!
Rikiti, o nie!
Dosyć! Wyłączyć muzykę! Uwielbiam imprezki jak nikt inny, ale Harold, są pewne granice. Konfiskuję to. Proszę, Bridge.
Dzięki, Jeff.
Mm. Aaaa! Aaaa!
Jeff! Niedobry Bruno! Jeff to mój chłopak!
Możemy uspokoić jakoś tego niedźwiedzia?
Może herbatką kawa? Kawa to korzeń o działaniu uspokajającym, którego używają Polinezyjczycy.
Czy on ogranicza też może apetyt?
Zanim Loża Gwiazd za pomocą chorągiewek pokaże nam, komu będzie kibicować, zobaczmy sylwetki naszych finalistów.
Które z nich ma największe szanse na zgarnięcie kasiory? Zobaczmy, kto już zasłużył na wygraną, ponosząc totalne obrażenia! Cody dostał nieźle w kość podczas tego sezonu. Większość krzywd wyrządziła mu Sierra, ale gdy się rozchorował, Sierra zadbała o to, aby pozostał w grze. Oczywiście rozchorował się wyłącznie przez nią.
Sierra odpadła i teraz Cody po raz pierwszy musi sobie radzić sam. Ale nie zapominajmy o jego prawym sierpowym. Cody jest odpowiedzialny za najbardziej widowiskowy nokaut tego sezonu.
Tylko udawałem, żeby mu nie było przykro.
Szarmancki i uroczy obiekt westchnień Sierry czy pogromca Duncana. Cody jest zupełnie nieprzewidywalny. To czyni go naszą wielką niewiadomą. Jeff, przestań!
Pora na Alejandro.
Alejandro udało się uniknąć obrażeń przez cały sezon. Nawet kiedy walczył z ogromnymi gąsienicami w Amazonii, przybyszami z kosmosu w strefie pięćdziesiąt jeden i niestrawnością Owena w Szwecji. Poza tym, niech podniosą ręce ci, którzy są tu dziś przez niego.
Alejandro ma też słabe punkty. Izykiel rozpruwacz skasował go jeszcze przed lądowaniem w Londynie. Poza tym w Grecji Al przeżył najbardziej upokarzającą porażkę tego sezonu. Możemy zobaczyć? A teraz w zwolnionym tempie. Do tyłu, do przodu. <laughs>
Przynajmniej dostał się do finałowej trójki.
Tylko dlatego, że Sierra wysadziła samolot Chrisa. W przeciwnym razie dawno by wyleciał.
Dokładnie. Ten kolo ma chyba podkowę wielkości Teksasu.
Mógłbyś chociaż udawać, że jesteś bezstronny. A jak szło Heather w tym sezonie?
Udało jej się przeżyć konfrontację z krokodylami albinosami, małymi ptaszkami i wkurzonymi członkami jej własnej drużyny, a było ich całkiem sporo.
Nic jej nie powstrzyma. Ani wybity ząb, jeszcze raz Leszauna, świetna robota, ani ciosy mocno wkurzonego kondora.
Jeśli Cody jest naszą wielką niewiadomą, a Alejandro to kapitan powrót, Heather powinniśmy nazwać nieposkromioną siłą. To ma być nieposkromiona siła? Wygląda jak wampir.
Dokładnie, one są tak samo złe i absolutnie nieposkromione.
Jak na razie ciężko przewidzieć finał tej rywalizacji. Przekonajmy się teraz, co może jeszcze pokrzyżować plany trójce finalistów. Cody ma wiele poważnych alergii, a jego lekarstwa przepadły, gdy samolot wyleciał w powietrze w Albercie.
Jeśli finałowe zadanie będzie polegało na przedarciu się przez dżunglę, Cody może nie wyjść z niego cało.
Jeśli chodzi o Alejandro, to jest on wybrednym smakoszem. Jego ciało jest świątynią, która nie uznaje ani tłustych, ani chemicznie ulepszanych potraw.
Lepiej dla niego, żeby finałowe wyzwanie nie było związane z jedzeniem. Courtney mu już nie pomoże.
A największą słabością Heather, prócz jej okropnego charakteru, wydaje się być Alejandro.
Bez dwóch zdań. Chyba już sama jego obecność ją dekoncentruje. Jeśli Heather chce pokonać Alejandro, będzie musiała wziąć się w garść. A teraz gwóźdź programu Ludziska. Pora wybrać waszych ulubionych finalistów.
Widzę, że jesteś fanką Heather. Pasujecie do siebie.
Nie ma mowy, żeby Cody wygrał z Alejandro. On nawet nie potrafi pozbyć się Sierry.
Tak, ale ona jest wytrwała.
Moim zdaniem Alejandro przebił was wszystkich. Jest najlepszym zawodnikiem w historii programu.
Ale jedynym fajnym, który pozostał, jest Cody. Zasłużył na ten hajs.
Eee, czy herbatka jest już gotowa?
Ja to zrobię. Przeszedłem trening tresury zwierząt na letnim obozie cyrkowców i astronautów. Jak leci, niedźwiadku? Przyznaję, że naprawdę ładny z ciebie Ursus Arctos Arctos. Specjalnie dla ciebie przygotowałem wyśmienity wywar z kawy. Otwórz buzię. A!
Po czterdziestu czterech dniach rozłąki zasłużyłam chyba na całusa.
Super! A!
O! Jeff! Eee, już niedługo kilku wybrańców z Loży Gwiazd weźmie udział w śmiertelnie niebezpiecznym wyzwaniu surfingowym. Wygrany zagwarantuje przewagę finaliście, któremu kibicuje.
To wszystko zobaczycie zaraz po przerwie w totalnej porażce podsumowaniu!
Zdejmijcie Bruno z mojego chłopaka! O! O! O!
Witajcie ponownie w totalnej porażce podsumowaniu. Nie ma już wśród nas dzikich zwierząt. A teraz zamierzamy przenieść ten program na zupełnie nowy poziom rewelki, ziomy. Oddaję ci głos, Bridget.
Dzięki, Jeff. No, jak tam? Tęskniliście za udziałem w grze? Świetnie, bo teraz to wy weźmiecie udział w wyzwaniu, żeby pomóc w wygranej waszemu ulubionemu finaliście. Naprawdę tylko ja współczuję tej biedaczce? Czy ktoś mógłby się nią zaopiekować? Owen, zrób coś miły z ciebie facet.
E, nie mogę, prawda? Bo nie jesteśmy w tej samej drużynie, sorki.
Zaraz, jak to się stało, że Alejandro ma aż pięć osób w swoim zespole, a Heather tylko jedną? Owen, Ewa, Justin i LeShawna będziecie w drużynie Heather.
No daj spokój!
Cieszę się, że stajecie murem za waszymi idolami, bo jedna osoba z każdego zespołu będzie musiała zaryzykować życie dla swojego finalisty. Jacyś ochotnicy?
Ja jestem najlepsza w moim zespole.
Proszę was, dajcie mi wystartować dla Cody'ego.
Jeśli jesteś na tyle głupi, żeby wziąć udział w samobójczym wyzwaniu surfingowym, mnie pasuje!
Tak! Wiesz dlaczego? Pokażę LeShawnie, że naprawdę wymiatam na desce.
A kto będzie reprezentował drużynę Heather?
Blainley się zgłasza. Rewelka! Dowiemy się teraz, jakiemu wyzwaniu stawią czoła Courtney, Harold i Blainley. Zawodnicy będą musieli dobiec na szczyt góry i zgarnąć jeden z naszyjników wiszących na szyi Lono, hawajskiego boga szczęścia i gier sportowych. Potem uczestnicy zjadą na desce surfingowej w dół strumienia. Aha! Na samym dole powinniście uważać na drobne erupcje lawy.
Kurczę!
Może Blainley nie powinna brać w tym udziału. Jest taka, no wiesz, bezradna.
Ktoś to musi zrobić i nie będę to ja, ani ty.
No dobra, Blainley, pomogę ci się dostać na górę. Nie chcę nawet myśleć, co zrobiłaby mi Heather, gdyby dowiedziała się, że nie pomogłem jej wygrać.
Spójrzcie, oto typowe zwierzęta, które możecie spotkać na Hawajach.
Jeśli wybierzecie się do zoo.
Drużyny muszą wybrać zwierzę, które ich zdaniem najlepiej odzwierciedla ducha ich finalisty. Blainley, które zwierzę według ciebie pasuje do Heather?
Wydaje mi się, że chodzi jej o Dobermana.
W takim razie już wiemy, że symbolem Heather będzie Doberman. Świetnie! Harold, zwierzę dla Cody'ego.
Kurczę, ale tu są same drapieżniki.
Ten program trwa tylko pół godziny.
W praktyce to tylko dwadzieścia dwie minuty, wliczając czołówkę i napisy końcowe. Jeleń! Cody jest jeleniem.
Śmiejcie się, jeśli chcecie, ale mam swoje powody. I nie chodzi mi o te wielkie, niewinne oczy i mały ogonek.
Courtney, wybrałaś już coś dla Alejandro?
Zdecydowałam się na jaguara.
Jaguar? Jesteś pewna?
Ależ oczywiście! One są sprytne, szczupłe i szybkie.
Są też zdradliwe, lepiej mieć na nie oko. W porządku, ale jest mały haczyk. Co się stanie, jeśli już uda wam się zjechać na desce z naszyjnikiem? Żeby wygrać, będziecie musieli założyć go na szyję waszemu zwierzakowi.
Śmialiście się, że wybrałem jelenia. Jak widzicie, lepiej mnie nie lekceważyć. Ja zawsze wygrywam w tej grze.
Poza przypadkami, kiedy nie wygrywasz. Tym razem też tak będzie, bo ja łatwo poradzę sobie z jaguarem.
Eee, zdaje się, że to ja będę musiał pomóc Blainley z Dobermanem, prawda?
Zawodnik, który jako pierwszy założy naszyjnik swojemu zwierzęciu, wygra przewagę dla swojego finalisty. Przewidzieliśmy też nagrodę za drugie miejsce.
Ostatnia drużyna nie dostanie już nic, a jej zawodnik będzie miał w finale ekstremalnie trudne zadanie. O ile oczywiście wejdzie do finału.
Życzymy powodzenia!
I... Start.
Przygotuj się na przegraną z moimi szalonymi mocami.
Przygotuj się na porażkę z moimi normalnymi.
No i w górę, super! <laughs> Oj! Ojej! Oj, przepraszam, naprawdę nie chciałem, zaraz ci pomogę. Aj, proszę, nie mści się za to na mnie! To był wypadek, przysięgam!
A, a. Wielki Lono, dzięki ci za ten kwiecisty podarunek. Nigdy cię nie zawiodę.
Tak!
Kurczę, ale stromizna! Ale udało nam się, prawda, partnerze?
Sorki ziomy, ale Chris nalegał na piosenkę.
Nareszcie! O, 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 o! Duncan mydła nie chce znać, a Gwen jest beznadziejna, tak!
Nie tę piosenkę, związaną z wyzwaniem.
To w hawajskim stylu jest, gdy strumieniem płynie się. Myślę, że nie spali mnie ta gorąca lawa.
Koniec już moich szans, to nie daje w nocy spać. Ochotnikiem będę raz, choć to nie zabawa.
Wygrywam i już.
Tak, tak, wygrywam to już.
Tak, tak, ja surfuję szybciej.
Tak, tak, wygrywam wyścig.
Tak, tak.
Trochę sztywna jesteś, wiem, i nie za bardzo ruszasz się, ale idź i pokaż im tak, jak czynią to zwycięzcy!
Dziś wygram to ja, tak, bo jestem prawie z nim, tak.
Tak, tak, a ja dla Cody'ego przyprawię leszalne.
Tak, tak.
Odreszcz!
A, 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 ale gorąco! A!
Au, to nie fair!
Wyszło nie tak, no cóż, wybacz Blainley. Mi już!
Lepiej już, poddaj się.
Tak, tak. Ja wciąż jestem w grze! Tak! Tym razem wygram!
Sorki, Courtney, to ja!
Ale ja to wygram! O, tym razem to ja! Tak, tak, tak!
Tak! Moje orzeszki! Nie!
Woohoo! Udaje się! Zrobi to! Uuu, kurka wodna.
Aha. Tak!
Courtney wygrała! Nie wierzę! Ech.
A co z Blainley?
No tak, chyba ktoś powinien ją wyłowić. Lekarz! Ech, ratownik!
Bruno! Nie!
Myślisz, że ją zje?
Był już bardzo głodny.
<gasps> Spójrz, Bruno aportuje Blainley. To mi się podoba.
O, tak się cieszę, że znowu jesteśmy razem.
Ja też się cieszę, kochanie. Jesteś najlepszą współprowadzącą.
O, ostrożnie! Dobra, przytulisz mnie wreszcie?
E, przepraszam, że przeszkadzam, ale <laughs> gdzie moja nagroda?
To było naprawdę niewiarygodne, Courtney. Poważnie! Nie myślałem, że ktoś przeżyje.
Co? To był pomysł Chrisa. Ale ktoś jednak wygrał, bo dziewczyny rządzą! A dzięki Courtney Alejandro będzie miał prawo skorzystać ze znaczącego ułatwienia w finałowym wyzwaniu. Tak, na pewno wszyscy się bardzo cieszymy z tego powodu. Dostanie taczkę! Wszystko wyjaśni się wkrótce. Drużyna Cody gratuluję. Dostajecie mniejsze ułatwienie. Wózek dziecięcy! Hurra!
A ponieważ jej drużyna była ostatnia, Heather nie dostanie nic poza odrobiną niedźwiedziej śliny.
O, to raczej jej niezbyt pomoże w finałowym wyzwaniu.
To prawda, mój niedźwiadku. Uhuhu, już po niej.
Czy Alejandro wykorzysta swoją przewagę?
Jak Cody poradzi sobie tylko z wózkiem dziecięcym? Czy pozbawiona ułatwień Heather da ciała na całej linii?
I jak w ogóle Cody'emu, Heather i Alejandro uda się tu dotrzeć na odcinek finałowy?
Znajdziecie odpowiedzi na te i na jeszcze bardziej pokręcone pytania już w najbliższym odcinku Totalnej Porażki w Trasie!